Firma TUNKO powstała w 2005 roku z połączenia trzech firm transportowych braci. Dokonaliśmy fuzji i zaczęliśmy powoli rozwój naszej firmy. Zajmujemy się transportem głównie dla firmy aliplast, która jest tutaj na Lubelszczyźnie jedną z największych firm produkujących aluminium i wyroby z tego aluminium. Z marką Scania związani jesteśmy od początku prowadzenia naszej działalności. Był to pierwszy samochód, który zakupiliśmy jeszcze za granicą jako używany i od tamtej pory cała nasza flota stanowią pojazdy marki Scania. Markę Scania cenimy przede wszystkim za niezawodność pojazdów oraz to, co najważniejsze w prowadzeniu działalności transportowej, ekonomikę. Przy wyborze marki Scania kierowaliśmy się dotychczasową współpracą z serwisem naszym lubelskim, tutaj regionalnym. Dokonują nam napraw samochodów na drodze, jak i również stacjonarnie w innych oddziałach. Jednym z atutów jest możliwość przeszkolenia naszych kierowców w szkole jazdy Scania, aby ich wyniki osiągane na tych nowych samochodach były jeszcze lepsze niż dotychczasowe.
Po wielu analizach finansowych i testach kilku marek klient zdecydował się na zakup pojazdów Scania. Ze względu na charakter pracy klienta tras międzynarodowych firma TUNKO zdecydowała się na zakup ciągników siodłowych R450. Charakteryzują się one oszczędnymi silnikami i przestronną kabiną. Dodatkowo klient zdecydował się na zakup pojazdów w naszej firmie finansującej Scania Finance. Dodatkowo podpisaliśmy kontrakt serwisowo-naprawczy. Realizować będziemy też coaching kierowców wraz ze szkołą jazdy. Cieszymy się z długofalowej współpracy z klientem. Dziękujemy za zaufanie firmy TUNKO. To przyjemność pracować z nowoczesnym przedsiębiorcą.